Bóg nie uczynił śmierci i nie cieszy się ze zguby żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było i byty tego świata niosą zdrowie. Nie ma w nich śmiercionośnego jadu ani władania otchłani na tej ziemi, bo sprawiedliwość nie podlega śmierci. Dla nieśmiertelności bowiem Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności, a śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą. Bardzo ciekawe słowa. Bóg nie uczynił śmierci, nie cieszy się ze zguby żyjących. Stworzył wszystko po to, aby było i byty tego świata niosą zdrowie. Dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Wydaje się takie oczywiste, ale jak ważne jest to, żebyśmy to usłyszeli w Słowie Bożym, Słowo Boga, które mówi: nie, ja nie chcę śmierci. Ile jest teraz śmierci, ile ludzi umiera niewinnych. Bóg nie chce tej śmierci. Bóg nie chce tej śmierci. Jak czasami obwiniamy Boga, czemu nic nie zrobi, czemu nie ratuje, czemu nie pomaga, czemu pozwala na coś takiego, to nie Bóg jest autorem śmierci. To nie Bóg chce tej śmierci. To przez zawiść diabła weszła ta śmierć i teraz też wchodzi ta śmierć przez zawiść diabła. Przez zawiść diabła giną ludzie. Ale dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. To nie jest ostatnie słowo. Bóg ratuje tych ludzi, ale ci, którzy są winni tej śmierci, odpowiedzą przed Bogiem. Dzisiejsza Ewangelia. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd go ściskali. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc zbliżyła się z tyłu między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. Jezus także poznał zaraz w sobie, że moc wyszła od niego, obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął się mojego płaszcza. Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości.
Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę, dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Bóg nie chce śmierci, Bóg nie chce cierpienia człowieka. Widzimy Boga, który pomaga ludziom cierpiącym, ludziom umarłym. Bóg nie chce śmierci. Widzimy śmierć, z jednej strony śmierć tej dziewczynki dwunastoletniej, z drugiej strony jakąś też w pewnym sensie śmierć tej, tej kobiety, która nie, nie tylko chorowała dwanaście lat i nijak nie mogła się wyleczyć, ale widzimy, to była choroba, która czyniła ją nieczystą. Ona nie mogła być pośród ludzi, ona nie mogła się ludzi dotykać, ona nie mogła doświadczyć miłości innych ludzi, ciepła drugiego człowieka. Ona nie mogła urodzić dziecka, nie mogła przekazać życia, spełnić swojego macierzyńskiego powołania. Ona jakby umierała. Widzimy te dwanaście lat i dziewczynka, która ma dwanaście lat, i ta kobieta mająca dwanaście lat, dwanaście w języku żydowskim to jest pełnia, to jest całość, czyli całe to życie było naznaczone tym cierpieniem. Całe to życie to była pełnia cierpienia, pełnia strachu i, i choroby. I widzimy z jednej strony, myślę, że warto zwrócić uwagę, jak, jak dokładnie w takich nawet szczegółach autor Ewangelii opisuje to cierpienie tych ludzi. W szczegółach opisuje. Czyli jakby chce wprowadzić nas w um, trudną sytuację tych ludzi. Jak im było ciężko, jak oni już tracili nadzieję, nie było nadziei. Jeśli tak Boże Słowo próbuje nam pokazać to cierpienie, to po to, żebyśmy my też weszli w swoje cierpienie, to żebyśmy my też porozmyślali nad tym, jak nam jest ciężko przed Jezusem. I żebyśmy też znaleźli jakieś wyjście w naszym cierpieniu, patrząc, czytając tę Ewangelię, patrząc na to Słowo, patrząc na te wydarzenia. Czyli możemy sobie tak trochę porozmyślać najpierw nad swoim cierpieniem, ale nie zatrzymamy się na tym. Nie, nie tylko będziemy myśleli o cierpieniu, bo często tak jest, że cierpimy, jest nam trudno, boimy się, przeżywamy i na tym się zatrzymujemy i nie idziemy dalej. Nie.
Myślimy o cierpieniu po to, żeby zrobić następny krok. Tak jak zrobiła krok ta kobieta, która mówiła: pójdę do Jezusa, nie mogę wejść między ludzi, nie mogę się dotykać, pójdę i dotknę się. Nie mam innego wyjścia. Wierzę, że tylko On i tylko On może mi pomóc. Jair, przełożony synagogi, wielki człowiek, ważny, nie idzie do faryzeuszów, nie idzie do, do jakichś żydowskich przywódców, religijnych przywódców, liderów. Nie, on wierzy w Jezusa. On wierzy, że On może mu pomóc. Upadł mu do nóg, co było gestem absolutnie rzadkim. Żeby ktoś padał do nóg, to widać, że Jair uwierzył w to, że Jezus jest Bogiem, że Jezus ma moc uzdrowienia. To jest wiara. On przychodzi do Jezusa, ta kobieta przychodzi do Jezusa. Ważne, jak, jak rozmyślamy nad swoim cierpieniem, żebyśmy przyszli do Jezusa, żebyśmy zrobili ten krok, idę do Jezusa. Idę, On i tylko On może mi pomóc. Padam Mu do nóg, dotykam się Jego płaszcza. I to, co jest ważne w, tych, w tym słowie, żebyśmy usłyszeli słowo córka. Jair przychodzi, bo umiera córka. I też Jezus zwraca się do tej kobiety córko. Czyli ona doświadcza, ta kobieta, ciepła ojcowskiego. Ciepła miłości Boga Ojca. Jezus zwraca się do niej córko. Ona nie tylko jest uzdrowiona z choroby, ale doświadcza miłości Boga, miłości Boga Ojca. Warto, żebyśmy przeżyli też takie spotkanie z Bogiem Ojcem, gdzie doświadczamy Jego miłości, Jego dotknięcia, Jego, że On zwrócił na nas uwagę. Ta kobieta, na którą nikt nie zwracał uwagi, bo była nieczysta, Jezus zwrócił na nią uwagę, zauważył ją, pochwalił, wywyższył. Czyli nie tylko jest uzdrowienie fizyczne, ale właśnie takie doświadczenie ojcowskiego ciepła, ciepła Boga, zauważenia człowieka, zwrócenia na niego uwagi. Często ludzie bardzo przeżywają to, że nikt na nich nie zwraca uwagi, że są nikomu niepotrzebni. Jezus zwraca uwagę na tą kobietę. I też warto zobaczyć to, że ten moment, że z jednej strony Jezus się spieszy do Jaira, chce mu pomóc, chce uzdrowić jego córkę, z drugiej strony ktoś go zatrzymuje po drodze. Tutaj trzeba szybko działać, a tu ktoś zatrzymuje, Jezus się zatrzymuje, Jezus ma czas dla człowieka. U Jezusa nie ma czegoś takiego, że ktoś przyszedł, no nie, nie o czasie, no nie teraz, no nie teraz, no nie, nie, nie mam teraz czasu dla ciebie. Jak często mówimy takie słowa, jak często słyszymy takie słowa, nie mam dla ciebie czasu, jak często dzieci od rodziców słyszą, nie mam dla ciebie czasu, nie, nie przychodzisz w tym czasie, kiedy trzeba, przyjdź później, nie teraz. U Jezusa tak nie ma. Jak Jezus do Jezusa przychodzimy, On zawsze ma dla nas czas. On zawsze ten czas znajduje dla nas. Nie jesteśmy jakimiś niepotrzebnymi, nie jakimiś ludźmi, którzy przeszkadzają Mu w Jego pracy, w Jego trudzie. Nigdy tak nie jest. Możemy w dowolnym momencie przychodzić do Jezusa, On zawsze ma dla nas czas. I ważne też, żebyśmy i my też uczyli się tego od Jezusa, żebyśmy zawsze mieli czas dla potrzebującego człowieka. Nawet jak Zupełnie jesteśmy bardzo zajęci, zapracowani, nie ma tego czasu, to żebyśmy znajdowali ten czas chociaż chwilę, chociaż jakąś minutę, żeby zwrócić na niego uwagę, żeby doświadczył jakiejś naszej miłości. To jest ważne, żebyśmy się tego uczyli, żeby człowiek nie czuł się przez nas odrzucony, że nam zabiera czas, że nam przeszkadza. Nigdy, żeby człowiek tak się nie czuł, kiedy się z nami spotyka. I to, co jest ważne w tym słowie, to jest słowo wiara. Czyli Jezus mówi do tej kobiety: córko, twoja wiara cię ocaliła. I rzeczywiście pokazuje, co znaczy wiara, przez to, że jakby on nawet nie wie, że uzdrawia. Siła, moc wyszła ode mnie. Czyli Jezus pokazuje, chce pokazać, jak wiele znaczy wiara. I z drugiej strony, kiedy przychodzą do przełożonego synagogi, mu, mówią już, dziewczynka umarła, on mówi: nie bój się, tylko wierz. Nie bój się, tylko wierz. Czyli widzi, że w tym momencie już ginie ta jego wiara, bo no, bo jak umarła, no to co już zrobić? Nie bój się, tylko wierz. Podtrzymuje wiarę człowieka. I właśnie te słowa podstawowe w tej Ewangelii, żebyśmy sobie zapamiętali. Córko, twoja wiara cię ocaliła, i drugie słowa, nie bój się, tylko wierz. Powtarzajmy sobie dzisiaj te słowa. Niech te słowa w nas żyją i właśnie kiedy będziemy doświadczali tego jakiegoś swojego cierpienia, przeżywania, samotności, braku miłości, żebyśmy przychodzili do Jezusa, mając w głowie właśnie te słowa: twoja wiara cię ocaliła, nie bój się, tylko wierz. Żebyśmy nie, nie stracili wiary. Spróbujmy się dziś dotknąć Jezusa z taką wiarą. Spróbujmy zobaczyć w tym słowie i doświadczyć dziś spotkania z Jezusem, który nas bardzo kocha, który nie chce naszej śmierci, nie chce naszego cierpienia, nie chce naszego przeżywania, strachu, jakiegoś bólu, samotności, braku miłości. On chce nam pomóc. On idzie do Jaira, żeby pomóc. On zatrzymuje się przy cierpiącej kobiecie. On ma czas, on ma uwagę, on ma miłość do cierpiących ludzi. Jeśli doświadczamy jakiegoś cierpienia, spotkajmy się z Jezusem, który, któremu to nie jest obojętne, który zwraca na nas uwagę, który chce nam pomóc i może nam pomóc. Ale dotknijmy się Go z wiarą. Przeżyjmy to spotkanie, że On ma moc, On jest Bogiem, On, On nam na pewno jakoś pomoże. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.